Zanim wszyscy obejrzą już zdjęcia, chciałam tylko powiedzieć kilka zdań na temat tej dzisiejszej ekspozycji. Witam wszystkich serdecznie przede wszystkim i dziękuję obecnym za przybycie w imieniu swoim, w imieniu autorów dzisiejszej wystawy. Dzisiejsza ekspozycja jest, można powiedzieć, pracą zbiorową 10 uczniów ze Szkoły Podstawowej w Śnieciskach. Jest to wystawa powarsztatowa. Może tak pokrótce tylko przypomnę, jak do tej wystawy dzisiaj doszło. Otóż dzieci ze Szkoły Podstawowej w Śnieciskach wzięły udział w konkursie powiatowym, w konkursie fotograficznym zorganizowanym przez Średzkie Towarzystwo Fotograficzne Nasza Ziemia Średzka. I na tym konkursie jury zadecydowało, że należy im się nagroda specjalna. Tą nagrodą specjalną były warsztaty fotograficzne. Już dzisiaj mogę powiedzieć, że bardzo żałujemy, że te warsztaty trwały tylko 2 dni, że już jest po, ponieważ muszę sama od siebie tutaj powiedzieć, że po prostu sami na tych warsztatach bawiliśmy się naprawdę wyśmienicie i mam <laughs> nadzieję, że z drugiej strony odczucia są tutaj takie same. Aczkolwiek z uwagi na to, że te warsztaty były tak krótkie, jako organizatorzy mieliśmy takie pewne obawy, że nie udało nam się przekazać tyle tej wiedzy, ile byśmy sobie tego życzyli. Natomiast po wywołaniu zdjęć i po przejrzeniu ich okazało się, że te obawy nasze były zupełnie, zupełnie bezpodstawne. Po prostu pośród tych zdjęć jest naprawdę bardzo wiele takich dobrych już, nieraz dojrzale wręcz skadrowanych zdjęć. Widać takie świadome podejście już do sposobu kreowania tego obrazu. Nie wiem, że dzieci wykazały się widocznie naturalnym talentem, chociaż mam nadzieję, że jest to trochę nasza taka zasługa w tym. My nie narzucaliśmy żadnego tematu. Jak widać po tych planszach, tematyka jest różnorodna i to był celowy zamiar. Mieliśmy nadzieję, że po prostu uczestnicy sami sobie dobiorą jakiś temat i że no jest to też jeden z takich aspektów tej wystawy, że no, każdy fotografował to, co uważał za najistotniejsze. Każdy z autorów mógł sobie wybrać, co dla niego jest najważniejsze i ta wystawa pokazuje, co dla tego młodego pokolenia jest w tym naszym dzisiejszym świecie tak naprawdę ważną rzeczą do pokazania. To, co oni chcieli pokazać wam tutaj przybyłym dzisiaj na tą wystawę. Postanowiliśmy tutaj wraz z całym zarządem, że na taką pamiątkę waszego uczestnictwa w naszych warsztatach oraz na taki dowód zdobycia pewnych umiejętności na tych warsztatach fotograficznych wręczymy wam pewne dyplomy. Dlatego odczytam teraz nazwiska, poprosiłabym o podejście wyczytane osoby i odebranie dyplomów. Dominika Chęciek. Gratuluję bardzo. Ewelina Krause.
Gratuluję. Patryk Dydymski. Gratuluję. Wiktor Bielniak. Gratuluję serdecznie. Proszę bardzo. Julita Jaworska. Gratuluję serdecznie. Proszę bardzo. Wiktoria Dawidek. Gratuluję. Jędrzej Józefowicz. Gratuluję. Aleksandra Gabryś. Aleksandry nie ma. W takim razie.
Odbierz, Wiktor, tak?
O, dobrze, proszę o przekazanie. Łukasz Zimowski. Gratuluję. Oraz Weronika Błaszyk. Dziękuję bardzo, proszę bardzo. Ja chciałam jeszcze tylko podziękować pani dyrektor Ośrodka Kultury za użyczenie dzisiaj nam sali na tą wystawę oraz pracownikom Starostwa Powiatowego, którzy bardzo nam się przysłużyli i pomogli w wydrukowaniu folderów. Zapraszam w takim razie do oglądania <laughs> zdjęć.
Zaczekajcie chwilkę, tak? Ja wam teraz zrobię jeszcze zdjęcie. Ale cofniemy się jeszcze troszeczkę tutaj proszę na róg. O, wszystkie właśnie, wszyscy uczestnicy wystawy.